Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy oczywiście serię Rozwojowe Gospodarstwo. Jest to odcinek chyba już ósmy czy tam dziewiąty, także niedługo z lajków i subów będziemy zliczali kolejne zyski. Czyli pamiętajcie, jeden like, dwa złote, jeden sub, pięć złotych. Pamiętajcie, żeby udostępnić ten film, żeby było jak najwięcej lajków i subów i żebyśmy mieli jak najwięcej hajsów na tym naszym pięknym sejwie. Dzisiaj polecimy sobie na pewno po kredyt w odcinku. Weźmiemy sobie kredytu, mi się zdaje, że około stu tysięcy, bo jak wiecie sto dwadzieścia tysięcy mamy pieniążków takich zwykłych. A chciałbym kupić to pole właśnie za garażem. Garaż, który stoi właśnie w tym miejscu. Tutaj, oj, co się stało, jakiś szlak. Wszystko tutaj zostało mm, zrobione pięknie, jest krawężnik ułożony. Jeszcze dojdzie tutaj płot. Na pewno dojdzie w tym miejscu płot, w tamtym miejscu jeszcze nie wiem, czy dokładnie będzie płocisko. No i tutaj mamy, jak widzicie, pole, tylko nie ma trawy. Też będziemy stawiali niedługo kurnik, ale to jest sprawa taka bardziej przyszłościowo, bo, bo jeszcze na pewno ten bin, który jest jak na razie mały, będzie zmieniany. Tutaj troszeczkę dojdzie innowacji, a mianowicie, że ta wiata będzie podwojona, że tak powiem, będzie podwójna taka i będzie to wszystko ulegało zmianie. Ja sobie wczoraj zacząłem siać już tutaj rzepak, jak wiecie, no dosyć opłacalna uprawa w farmingu, nie do końca, bo co niektórzy piszą, że lepsza jest soja. Nie chcę mi się tego sprawdzać tak naprawdę, dlatego ja sobie walnę rzepak, bo mniej zabawy z tym wszystkim jest i mamy możliwość wysadzania, wysiewania rzepaku chwastownikiem. Dobra, ja sobie opuszczę, wczoraj nas noc złapała, dlatego dzisiaj będziemy musieli to poprawiać. I tutaj będziemy sobie działali już za chwilę. Ale jest kolejna sprawa, czyli coś innego niż rzepak, bo w końcu chcę wam pokazać, jak działa prasa, jak działa prasowanie na serii. Dlatego w kolejnym odcinku najprawdopodobniej będzie jakieś pryskanie, jakieś zbiory i myślę, że już niedługo będą też i prasowanie, zbieranie belek. Tutaj sobie zasiejemy jęczmień, moi drodzy. Dobra, łop, łop, mamy, mamy wszystko elegancko. No i tutaj puścimy sobie pracownika, żeby ten pracownik nam sobie robił to pole. Jak wiecie, ten siewnik, no... Trzeba przyznać, chyba każdy to przyzna, że nie jest to jakiś hit i jakieś nie wiadomo jakie wielkie maszynisko. No ale trzymetrowy siewnik taki, zanim on zrobi ten kawałeczek, trochę na pewno zejdzie temu chłopowi, który będzie tutaj niestety to robił. Ale no cóż, no niestety, czasami ktoś musi e, pracować. Następne pole będziemy robili pewnie jeszcze agregatem, e, tym od Agromasza. Jeżeli faktycznie sobie kupimy ten kawałek, no bo nie milion dokładnie kosztuje. E, też chciałbym jakiś warsztat tutaj postawić, jakieś nowe budynki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z hajsami, także zostawiajcie łapki i suby. I swoją drogą, tego wam jeszcze nie pokazywałem na odcinku, jak siejemy rzepak odnośnie właśnie tą maszynką, bo tam chyba sianie rzepaku siewnikiem zwykłym, no to było pokazywane agregatem uprawowo-siewnym. Ten agregat uprawowo-siewny też była dobra sprawa, żeby po prostu to pole zrobić. Tylko jak widzicie, to pole jest dosyć duże, także tą trzymetrówką tak średnio jest to robić. E, można było ten agregat uprawowo-siewny zamienić na przykład na wersję czterometrową, bo ten John Deere na spokojnie sobie z tym zestawem poradził.
Tylko właśnie pytanie, pytanie jak będzie z funduszami po zakupie tego pola i po przebudowie lekkiej na pewno gospodarstwa, bo tak jak no wcześniej wspominałem, chcę to oczywiście zrobić, a pojedziemy sobie teraz w ten sposób. Tutaj to pole nie wiem, czy będę starał się powiększać jakoś mega, no bo tutaj też nie ma za bardzo miejsca na to wszystko, żeby to pole nie wiadomo jak zwiększyć, ale zobaczymy po prostu, jak to wszystko wyjdzie. Może akurat będzie pięknie, ładnie i przyjemnie z tym kawałeczkiem sobie popracować w tą stronę jeszcze trochę, no bo ten teren, jak widzicie, jest troszeczkę nierówny. I w co niektórych maszynach Farmingu dziewiętnaście taki teren nierówny dosyć, dosyć bardzo jest, no przeszkadza, przeszkadza troszeczkę, jeżeli chodzi o uprawianie. To pole mamy powiększone, czy może ten kawałek, czy tam jest też fajny kawałek. Zobaczymy od cen, jak to będzie wszystko wyglądało. Ja troszeczkę kredytu spłaciłem. Będziemy mogli sobie wziąć tego kredytu mega, mega dużo. I co jest dla nas no też mega pozytywne, no bo jednak bez kredytów w tej grze jest dosyć ciężko, trzeba przyznać. Tutaj sobie zostawiłem, jak widzicie, trawy tego terenu troszeczkę, bo być może na tej trawie będziemy sobie stawiali kurki, tylko nie wiem jeszcze kiedy. Bo tak jak mówiłem, właśnie te kurniki chciałbym kupić. Nie wiem, czy będziemy inwestowali najpierw w kurniki małe, czy może jednak od razu sobie walniemy takiego kurnika tego dowalonego. Czy tutaj też pojęcie małe i duże to, to tak średnio, no bo faktycznie jest ten e, kurnik, czy pojęcie małe, średnie i duże, prawda? Tak jak wcześniej mówiłem, bo tu jest tylko dwa rodzaje, jest taki mniejszy i taki większy. Nie ma jakiejś tam mega różnicy, zobaczymy sobie w sklepie, jak to wszystko wygląda, ale to najprawdopodobniej w kolejnym odcinku te kurki kupimy. Czekajcie, czy to jest odcinek? A może to jest odcinek już dziewiąty, także w następnym odcinku to już będzie dziesiąty, to już wtedy będziemy zliczali te zyski. Także nie, no tutaj, tutaj to musicie dowalić tych łapek w górę i subów, żeby po prostu było jak najwięcej na następny odcinek i wtedy na pewno jakieś porządne zakupy będziemy mogli sobie pozwolić na nie. Tak mi się wydaje, że to chyba jest dziewiąty odcinek, bo siedem jest na kanale, ósmy jest przedpremierowo i dziewiąty to jest ten, co teraz nagrywam, i w dziesiątym są zliczane te wszystkie zyski. Także jest jak najbardziej ok. Zanim tam zasieję tamto całe pole, to my na pewno skończymy ten kawałeczek i mi się zdaje, że agregatem jeszcze wjedziemy sobie na spokojnie tutaj i zrobimy ten kawałek, jeżeli uda nam się go kupić. Tam widzę, że kukurydza jest w oddali. Tych pól jak na razie mega dalekich nie chcę kupować. Też co niektórzy piszą, zdania są podzielone w komentarzach. W ogóle napiszcie hashtag pole, to wam przypnę serduszko. Dzisiaj ogólnie przed nagrywaniem to skończyłem przypinać serduszka. Każdy dostał. Każdy dostał, kto napisał jakiś hashtag, to każdy dostał, od razu mówię. I właśnie zdania są podzielone do tego wszystkiego, bo co niektórzy mówią, że źle to troszeczkę zrobiłem, no bo mogłem na początek rozwijać Bardziej się pod względem pól, bo teraz te maszyny są no nawet i dosyć spore jak na takie małe gospodarstwo, małe gospodarstwo w sensie, że mało pól, prawda, bo mamy dwa kawałeczki tylko. I pasowałoby dokupić kawałków, co, po co niektórzy piszą, że ej Heros, ale inwestuj w jakieś zwierzęta, no nie, no bo to też jest dosyć dobre. No ja tak troszeczkę głupieję jeszcze od tego wszystkiego, bo sam nie wiem w co pieniądze, co, w co pieniądze włożyć. Ale na pewno chyba e, bardziej będę trzymał stronę tych pierwszych, którzy pisali, że e, faktycznie dwa pola to jest mało, no bo grając w tą gierkę, ja sam widzę, że obrabianie dwóch kawałeczków e, tymi właśnie maszynami, które mam, szczególnie sianie rzepaku, które jest e, dosyć łatwe, no bo jednak mamy tą maszynę e, odnośnie chwastownik, która naprawdę szerokość robocza jest jej zadowalająca, jest to ten najmniejszy, tak czy siak e, siewniczek, siewniczek można chyba to tak nazwać, prawda? Także co, ja sobie polecę do banku chyba John Deere'kiem. Ło! Ale się walnęli, ja nie zauważyłem tego, czajcie? W ogóle tego nie zauważyłem. Dobra, polecimy sobie tam. Nic, nic nie jedzie. Tutaj mamy zrobione tak... No tak niby zrobił tego trochę, no ale to jednak nie jest nie wiadomo ile, prawda? Ciekawe, czy robi do końca, bo jak wiecie, te pola powiększaliśmy w poprzednim odcinku. I teraz jest dobrym pytaniem, czy ten gościo ogarnął, że te pola są powiększone, bo jak wiecie, pracownicy Farmingu dziewiętnaście, no, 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 no tak, tak nie do końca to są osoby jakieś zbyt bardzo inteligentne, także trzeba tutaj naprawdę uważać, co te nasi, co nasi pomocnicy tutaj odwalają w tej grze. Dobra. Kolejna sprawa, czyli tak jak mówiłem, warsztat jakiś, jakbym sobie kupił. Ach, kurczę, dobra sprawa była, tylko pytanie, skąd wziąć pieniądze. No i dobra, jak widzicie, pożyczki mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jesteśmy do tyłu, możemy sobie jeszcze pożyczyć trochę. Tak jakbyśmy weszli na czterysta, nie, na czterysta pięćdziesiąt nie, za dużo. Bo później te odsetki będą e, mega, mega duże. Jakbyśmy sobie weszli na trzysta pięćdziesiąt tysięcy kredytu, myślę, że byłoby to ok i byłoby to troszeczkę opłacalne. Sprawdźmy, jak wygląda sprawa z terenami. Tereny. Mamy trzysta pięćdziesiąt tysięcy. I teraz tak, to kosztuje... Nie, mamy dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy, sorry. E, to kosztuje... Gdzie to jest wartość? Nie, saldo, nie. Mamy dwieście dziewiętnaście tysięcy, a to kosztuje dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy. E, to pole kosztuje sto siedemdziesiąt cztery, to kosztuje dwieście cztery, to kosztuje sto... Tak, to kosztuje sto siedemdziesiąt cztery, no bo, a, bo tu jest jeszcze teren wliczany e, z tymi oczywiście krzakami, także samo pole, niby ta osiemnastka jest do, dosyć fajna, niby ta osiemnastka jest opłacalna chyba, tylko że ona jest większa od tej, a jest różnica tylko sześć koła. I pytanie, czy my się będziemy chcieli aż tak bardzo, tylko że to jest znowu kukurydza, trzeba było ją... Nie, weźmiemy sobie to za sto, sto siedemdziesiąt cztery, jeżeli chodzi o terenik. E, I saldo naszego konta wynosi teraz czterdzieści pięć tysięcy wynosi saldo naszego konta. No tak, tak, tak biednie troszeczkę, no ale niestety, no coś za coś. Pojedziemy sobie, obrobimy sobie tamten kawałeczek. Jeżeli chodzi o siewy, dużo osób mi pisało, że może bym zainwestował w soję, no bo ta soja też jest heros opłacalna. No ja sobie tak myślę, kurwa, że faktycznie się w to soję zainwestowali. No i co? No i chyba w tą soję sobie też leciutko pójdziemy, bo z tego co pisaliście, no rzepak i soja, to się no z komentarzy można wywnioskować, że się to lekko równoważy, bo jedni piszą, że to jest bardziej opłacalne, drudzy piszą, że to jest bardziej opłacalne. No, tak średnio wiem, także nie będę się wypowiadał, ale to i tak na razie chyba w dzisiejszym odcinku nie zasiejemy tego, nie zdążymy, bo zanim zrobimy to pole, no to zanim ten gościo skończy to pole, no to troszeczkę czasu minie. Od razu moim zdaniem pokupnie te pola powinny się robić w ten sposób, że robią się od razu jako takie zagregatowane, prawda? Bo by to dużo bardziej ułatwiło sprawę. Nie mamy dwóch agregatów, co jest troszeczkę smutną wiadomością dla nas. Teoretycznie, no bo jednak mamy jeszcze... No i kurde, i teraz tak, czy pobawimy się w powiększanie tego pola w pierwszym sezonie? Czy może jednak poczekamy sobie jeszcze trochę z powiększeniem tego kawałeczka? No bo tutaj można było to pole powiększyć w tą stronę, tylko tyle, że czy byłoby to dobre dla nas? No i dobra, i teraz patrzcie na to z tej perspektywy. Mamy tutaj coś takiego, że mamy bardzo blisko krawężnik odnośnie tego pola, prawda? Jeżeli tutaj byśmy dojechali, dojechali, zaorali to pole gdzieś dotąd, bo jest to pole, no dosyć takie, kurczę, krzywe nawet nam wyjdzie. I teraz tak, czy jednak tutaj w tym miejscu, zaraz za krawężnikiem, możemy postawić kurniki? E, zobaczmy, jak to będzie wyglądało odnośnie postawienia kurników. To też fajnie by wyglądało chyba, jeżeli tutaj kurniki by sobie stały. E, dobra, gdzie to jest? E, zagrody dla zwierząt. To są takie małe kurniki. No małe! Małe kurniki, faktycznie małe. On by był bardzo, ale to bardzo powiększony, po, podwyższony ten kurnik. Z racji tego, żeby nie zrobić żadnej głupoty, ja sobie tą grę zapiszę. Mm, po prostu. I sobie teraz zróbmy, bo wiadomo, że można zaraz jakiś błąd popełnić, który nas będzie... Kurde! Czajcie, a nic, nic nie kliknąłem chyba. No i się zjebało wszystko teraz, ja pierdzielę! Co za gówno, Boże drogi. Patrz, jak to się pojebało wszystko i to jest wyżej niż tamto. Dobra, widzimy się po cięciu. No i dobra, z racji tego, że sobie to zapisałem, no to wiadomo, że nic się aż takiego tragicznego nie stało. E, zwierzęta, kurniki. I teraz tak, patrzcie, ja sobie włączę to jeszcze inaczej. Musimy włączyć do tego chudy, e, żeby faktycznie nam to pokazywało opcje, które tutaj mamy. E, możemy to oczywiście obracać. Tu jest e, wszystkie takie najbardziej potrzebne rzeczy. Jeżeli byśmy to postawili tak, tutaj oczywiście z ulicą troszeczkę by kolidowało. E, I gdzie jest zmiana wysokości? C T R L Q.
No i powiem wam szczerze, że jakoś bardzo źle by to nie wyglądało, tylko tyle, że... Tylko tyle, że to by było fajne, gdybyśmy nie musieli zajmować tego obszaru, który jest tak naprawdę betonem, bo on się zmieni nam w obszar, który będzie no, troszeczkę gorzej w każdym razie to wyglądało. I teraz nie wiem, jak to robić, bo tutaj jeden kurnik, jeżeli postawimy, a ten za czterdzieści tysięcy, to ten za czterdzieści tysięcy kurnik jakbyśmy tutaj walnęli, to on by zajął mega, mega dużo, także nie wiem, czy jest sens te kurniki w ogóle w tych miejscach stawiać. Nie wiem, jakoś to na pewno sobie przeanalizujemy w komentarzach, także napiszcie w komentarzu po prostu, co o tym sądzicie. A ja tu chyba ściągnąłem jakiś mod, jeżeli dobrze pamiętam. Ta, zajebiście, ja ściągnąłem mod. Ogólnie pozdrawiam Przemsona, który robi live'y, bo oczywiście to jest modzik, znaczy to nie jest modzik od niego, ale on polecał ten mod. I ten mod nie robi obszarów, tak jakby, czyli takie kurniki bardziej nam się teraz tutaj by przydały, prawda? Tylko pytanie, czy te duże, czy te małe? Ten teren nie należy do ciebie, jak nie należy ten teren do mnie? Mordo, Krzychu, jakim cudem, dobra. No i byśmy zrobili coś takiego i tutaj postawić dwa kurniki, tylko wtedy ten garaż pasowałoby przestawić. To pole by się oczywiście zrobiło mniejsze. Ten kurnik by wyglądał na takiej zasadzie, że on by był gdzieś dotąd, czyli do połowy pola, czyli ta druga połówka pola. Można było to jeszcze zagospodarować, a tutaj te kurniki no to na pewno nie jeden, tylko dwa byśmy już postawili i to by nam zajmowało obszar aż do tamtąd. Dobra, czterdzieści tysięcy i tak teraz na to nie chcę wydawać pieniędzy, ale zobrazujcie sobie to w ten sposób, że tu będą dwa kurniki stały sobie o taką, lajtowo, prawda? Aż do tego obszaru, gdzie jest beton wylany. I sobie w tym stylu to zobrazujcie i napiszcie w komentarzach, yy, czy chcecie coś takiego, czy może jednak czegoś takiego nie chcecie. No bo jednak troszeczkę nam tego pola odejdzie. Tutaj trzeba przyznać, że troszeczkę pola nam odejdzie, ale też... Ale też to nie wiem, no niby te kury fajna sprawa, trzeba osiemdziesiąt koła na to wydać. E, także na pewno, no kurczę, te łapki i suby, no to jest dosyć ważna sprawa w tym zakupie, także też musicie napisać, no bo po prostu musicie zostawić dużo łapek i subskrypcji pod tym filmem. E, i będziemy wtedy w stanie to ogarnąć, no bo osiemdziesiąt koła nam jest potrzebne, e, żeby to zbudować w ogóle. Tutaj będzie ten rzepak, będzie ta pszeni-, będzie jęczmień, będzie prasowanie. Mm, I miejmy nadzieję, że to wszystko jakoś ładnie wyjdzie. Dotąd, dotąd możemy sobie gdzieś to pole powiększyć, także też będziemy mieli troszeczkę większy kawałeczek. Ja pierdzielę, ten po-, to pole jest faktycznie duże.
Powiem wam, że jak kupowaliśmy ten kawałek, to ja nie sądziłem, że to pole będzie aż takie mega duże. A ten agromasz pięciometrowy, kurde, zanim zrobi to pole, to troszeczkę minie. Na pewno to na live będziemy gdzieś kończyli. I ta cała przebudowa gospodarstwa, no też jest dobry pomysł, no bo jednak tutaj jak dojdzie ta druga wiata, tak jak ja chcę to zrobić, no to, to troszeczkę wystrój tego gospodarstwa będzie dosyć inny. Ten garaż jest tylko i wyłącznie dla klimatu tutaj, nie jest to jakieś nie wiadomo co, no bo to jednak to jest tylko garaż, no, w którym mamy tylko i wyłącznie prasę, bo się jakoś więcej rzeczy nie chce tutaj zmieścić. Jeżeli chodzi o sprzedaż tego silosa i kupno większego też można było to robić, tylko tyle, że jak na razie nie mamy aż takich zbiorów. No wiadomo, że jeżeli już dojdą, to trzeci kawałeczek pola dojdzie. Jak na razie trzy pola chyba nie ma sensu inwestować w więcej mm, kawałków, no bo jednak gdy będziemy mieli już cztery kawałki, to ja bym chciał na przykład sobie dokupić drugi, znaczy drugi, trzeci ciągnik, na przykład drugiego takiego John Deere'a, który by robił e, też pracę polową i więcej maszyn. I byśmy to robili w szybszym tempie i by było to bardziej opłacalne i ogólnie, no ogólnie inwestycja w przyszłość, prawda? Tutaj ciągnik, pokazałem wam troszeczkę ogólnie tej roboty, a ja sobie jeszcze pójdę i sobie to lekko zaplanujemy, jak może mm, wyglądać w przyszłości to gospodarstwo. Tutaj płotu na przykład tutaj nie postawimy, tylko będzie krawężnik, to już nam troszeczkę odejdzie tego wszystkiego. Tutaj dru- druga wiata dojdzie. Patrzcie mniej więcej, jak ja to chcę zobrazować. Patrzcie, wiata to jest dziewięć tysięcy, wiata to jest pół biedy, no bo to jednak nie kosztuje nie wiadomo ile. E, też jest mod taki, że mogę sobie na przykład postawić wiatę z, w, w, wiacie, no nie? I to byśmy postawili tak, żeby to się idealnie zgrało. I patrzcie, i ta wiata by była dotąd. Także ten przejazd pomiędzy tym byłby naprawdę mały. Znaczy no przejazd przejazdem, bo przejazd tak czy siak mamy z tej strony, e, bo ta wiata stoi sobie idealnie tutaj. Także, także byłoby ok. Ale tą wiatę też byśmy sprzedali i przesunęli ją troszeczkę do tyłu. Chyba, żeby ten teren był jak najbardziej spoko. E, czyli będzie nam potrzebne jakieś osiemnaście tysięcy na to. E, tutaj ten silos na razie niech sobie stoi. Pieseł, tu się nic nie zmieni, jeżeli chodzi o psa i to wszystko. To byśmy sobie przesunęli mm, bardziej chyba do środka, jeżeli chodzi o to, no bo tutaj jednak będzie nam teren potrzebny, żeby tędy jeździć e, i to wszystko mieć poustawiane ładnie. Mm, garaż na pewno sobie przeniesiemy gdzieś w tamtą stronę, chyba. Teraz tak, ile taki garaż kosztuje? E, to jest ozdoby. Garaż kosztuje piętnaście tysięcy, to też nie jest nie wiadomo ile. E, silosy, ten większy sto osiemdziesiąt tysięcy, no i tu już się zaczynają problemy, no bo jednak te silosy są dosyć drogie. Masz za mało pieniędzy, sto dziesięć, dobra. Gospodarstwo rolne to wszystko jest ok, zagrody dla zwierząt. I wtedy byśmy postawili dwa duże kurniki, tylko że te.
E, duże pastwisko dla owiec. Owce to raczej nigdy nie będę inwestował, to nie piszcie w komentarzach. I jakbyśmy postawili te kurniki, te kury, co one chcą żreć, ale to później się nad tym zastanowimy. Żeby to było zagospodarowane, tak jak wcześniej wam pokazywałem. I chyba, jeżeli fundusze pozwolą, no to będziemy w coś takiego szli. Żeby to gospodarstwo miało jak najwięcej budynków, jak najwięcej tego wszystkiego. Jeszcze sobie zobaczę różne, bo tu jest e, myjka, to tam mniejsza o to. Mm. Tu są tereny, którymi można równać, obiekt dekoracyjny niby, można równać sobie podłoże, także to też jest dosyć ważne. Tu jest dirt, czyli ten dirt też pewnie będziemy sobie stawiali, żeby to jakoś fajnie wyglądało. E, I kolejna sprawa, czyli warsztat. Warsztat kosztuje dwadzieścia osiem tysięcy, nie jest to jakoś nie wiadomo ile. Ale no przyda się, przyda się ten warsztacik tak czy siak. Żeby jakieś tam małe, małe naprawdę konfiguracje e, robić. Czy nam się uda to obsiać w dzisiejszym odcinku, czy nie bardzo? Bo mi się zdaje, że w dzisiejszym odcinku tak średnio. Chociaż tam jakieś cięcia były, bo teraz jest dwudziesta pierwsza minuta, także mi się zdaje, że odcinka jest koło dwudziestu minut. E, bo tam ogólnie dziadek przyszedł i mnie wołał na obiad, bo ja dopiero ogólnie wstałem, bo jest godzina czternasta dwadzieścia jeden, dzisiaj jest środa, jak to nagrywam, do szkoły nie poszedłem, e, żeby sobie ponagrywać wszystko. Wszystko, no i jeden odcinek w sumie, bo to nie było jakieś planowane, po prostu zasnąłem, no nie, i nie chciało mi się e, aż tak bardzo iść do szkoły. Tutaj mamy pole zrobione, powiem wam, że ten pracownik, pracownik wykazał się, bo zrobił to wszystko ładnie, dokładnie do końca. No tutaj troszeczkę może i przesadziliśmy o z tym, no bo tu już jest zaraz góra, ale to pole no faktycznie jest dobrze powiększone. Nie wiem, czy tego terenu najpierw sobie nie mm, zagospodarujemy też i w Giancie, żeby mieć to mniej więcej zobrazowane, jak to wszystko chcę, żeby wyglądało. No bo wiadomo, no sama robota w... Tutaj gdzie jest cień, możemy sobie nawet i światła włączyć. Sama robota w grze nie wygląda później tak estetycznie i ładnie i równo i pięknie, jakbyśmy to sobie zobrazowali po prostu w Giancie i byśmy sobie to wszystko przenieśli na mapę. Tak więc tak samo było z orką tych pól. No sami widzieliście, że przypadkiem e, oranie tych pól no to nie jest jakieś e, nie wiadomo jak e, równe, no bo pługiem jest ciężko to wszystko wyrównać. Także tamto drugie pole też może sobie po prostu w Giancie powiększymy. Albo przynajmniej obraz sobie taki, wiecie, żeby zrobić to dookoła, jak ma to przy, przynajmniej mniej więcej wyglądać. Tak samo sobie zobrazujemy tutaj. Zrobimy sobie jakieś podłoże inne niż na przykład trawa. No, no i fajnie to będzie wyglądało, bo wiecie, zrobić to na odpierdziel, no to tak za, za dużo, za dużo chcę na tą serię poświęcić odcinków, za dużo dni jest ta seria, jest to główna seria na kanale jak na razie, żeby tutaj cokolwiek zrobić na odpierdziel, także rozumiecie, ogólnie te krzaki powinny się wygiąć, no i się wyginają, ale dopiero po jakimś tam czasie.
Myślałem, myślałem już, że on już jest, nie jest ten opuszczony. A jednak... Dobra, lecimy z kolejnym przejazdem. No i mi się zdaje, że no trzymetrówką to jednak trochę schodzi. To nie ma co ukrywać, że jednak trochę schodzi. E, pasowałoby siewnik drugi kupić i ten agregat uprawowo-siewny tak naprawdę zlikwidować, bo wszystko i tak praktycznie robimy agromaszem. E, tutaj mamy pola przygotowane w ten sposób, że... Bo to trzymetrówką no niby jakieś tam pola po ściernisku, na pewno to by było lepsze, mm, albo po orce, żeby faktycznie zrobić od razu tym. Orka nie jest aż tak bardzo konieczna, tylko pytanie, czy my nie chcemy przy-, przypadkiem czterometrowym już zestawem robić, bo ten trzymetrowy, jak widzicie, no to jest e, żmudna robota na takich większych kawałkach. Faktycznie ten trzymetrowy zestaw fajnie, że jest w farmingu, no bo od czegoś trzeba zaczynać. Mm, ale tak czy siak, no lepiej jest robić już na takim etapie kariery, w jakim ach, my jesteśmy takim profesjonalnym, no to lepiej robić czymś większym po prostu. Przynajmniej ten ciągnik z tym trzymetrowym siewnikiem, no to pod taką no dosyć większą górkę, trzeba przyznać, e, idzie elegancko, co jest też dosyć dobre, moim zdaniem. I cyk! W drugą stronę. No tam już myślę, że John Deere'em pół pola zrobił około. Jeszcze będziemy musieli kiedyś się wybrać do warsztatu. Znaczy do warsztatu, no właśnie pasowałoby odnośnie tego, co mówiłem wcześniej, że ten warsztat by pasowało zrobić. No bo tak to jeździć z każdą maszyną do warsztatu, bo też zrobimy sobie kiedyś odcinek taki poświęcony tylko i wyłącznie reperowaniu wszystkich maszyn, no bo tam maszyny mają niszczenie. No nie wiem, jak to niszczenie dokładnie wygląda. E, czy one się zniszczą tak, że nie będzie można nimi robić nic, czy, czy jak, ale w każdym bądź razie mm, trzeba to jakoś wszystko ładnie, elegancko poogarniać, no nie? A tak to sobie po prostu pojedziemy gdzieś on tam na gospodarstwie, w którymś miejscu będzie stał, będziemy sobie podjeżdżali maszyną i będziemy sobie e, ją reperować. Także to jest, mi się zdaje, że mega ułatwienie. Tutaj gracze, gracze, twórcy e, naprawdę, naprawdę fajnie to zrobili. Mimo że ogólnie farming no nie jest jakiś nie wiadomo jak zajebisty podług tego, podług siedemnastki, bo nie ma tu jakoś nie wiadomo e, jakich nowości. No ale co niektóre rzeczy faktycznie jak najbardziej na plus. No i tu nam zostanie już taki bardzo, ale to bardzo mały przejazd, który może, żeby się nie pchać pod górę znowu później, to sobie będziemy robili w ten sposób, że sobie po prostu cofnę i sobie zaraz pojedziemy jeszcze bardziej w dół. No i fajnie, mamy dwa pola obsiane, trzecie pole sobie obsiejemy na live'ie, najprawdopodobniej soją, bo on skończy to, no też i pewnie skończy to na live'ie, bo ja ogólnie nie gram w tą grę e, poza nagrywaniem, no bo to wiadomo, że jak się gra na jakiejś serii, no to wiadomo, że tą serię trzeba prowadzić tak, żeby to wszystko było praktycznie na odcinkach pokazane. Czemu ta betoniarka tutaj się zatrzymała? To nie wiem. No, pojechała już, czyli najprawdopodobniej ciągnik sobie zawracał e, tak, że zahaczył większością swojej objętości na drodze był. Dobra, i lecimy sobie w dół.
W ogóle tak jakby się nie męczył ten ciągnik, no nie? Ja mam takie wrażenie. W takich bardzo, ale to bardzo niskich obrotach on sobie jedzie. Tam jeszcze kawałeczkiem, tam jeszcze kawałek, ale dobra. Takie malutkie miejsca to będziemy sobie zostawiali po prostu. No i ciągnik jest bardzo dosyć brudny, no nie, jeżeli chodzi o koła, to będziemy mogli sobie umyć, żebym psiaka nie przejechał. No i co, ja już się z wami w dzisiejszym odcinku żegnam, bo to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co dzisiaj pokazywałem, plany na przyszłość, bo jest to dosyć istotne dla mnie. No i co, no i na razie.